Początki polskiego przemysłu datuje się na przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Wykształciły się wówczas trzy gałęzie przemysłu, mianowicie górnictwo, włókiennictwo i przemysł metalowy. Rozwój przemysłu w kraju pod zaborami przebiegał bardzo wolno, choć nawet wówczas możemy znaleźć przykłady sukcesów na skalę europejską. W tym rozwoju, jak i na całym świecie, możemy wyróżnić cztery tak zwane rewolucje przemysłowe. Pierwsza wiąże się z silnikiem parowym, druga z silnikiem spalinowym i elektrycznym, trzecia to sterowniki programowalne i automatyzacja i wreszcie czwarty z systemami informacyjnymi. Czwarta rewolucja to ta, w której właśnie uczestniczymy. Poszczególne przemiany w produkcji pociągały za sobą przemiany społeczne, światopoglądowe i wystawiały na weryfikację wiarę w Boga. Jak rozpoznać, że na przykład sztuczna inteligencja jest darem od Boga, który trzeba przyjąć i twórczo wykorzystać? W firmie, tak jak i w życiu, trzeba słuchać Boga.
Dlaczego przedsiębiorca powinien słuchać Pana Boga? Może dlatego, że może uzyskać odpowiedzi, na które sam by nie wpadł. Może dlatego, że rzeczy, o których zapomniał, a stanowią podstawę jego działalności i podstawę rozwoju, nagle gdzieś w ogniu walki zniknęły. Może dlatego, że właśnie Pan Bóg podpowiada bardzo dobre drogi rozwoju, niekoniecznie łatwe, ale właśnie dobre, stabilne. Myślę, że tak de facto bardzo wiele jest takich aspektów i odpowiedzi, dlaczego warto słuchać Pana Boga jako przedsiębiorca.
Kiedy po zmartwychwstaniu uczniowie zaczęli być prześladowani i Sanhedryn zakazał mówić o Panu Bogu, to wówczas święty Piotr powiedział, że bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. A dzisiaj przedsiębiorca w jakiej jest sytuacji? Dlaczego dzisiaj przedsiębiorca potrzebuje bardziej słuchać i szukać woli Bożej niż tego, co czasami słyszy albo dostaje informacje od ludzi? Jaka rola jest przedsiębiorcy w wypełnieniu właśnie Bożego planu, a jak plany przedsiębiorcy można zweryfikować, czy one by się podobały Panu Bogu? O tym i jeszcze o wielu innych istotnych aspektach będzie mówiła konferencja Bóg, Rodzina, Firma, Hojność, na którą serdecznie zapraszam.
W tym kontekście warto wziąć udział właśnie w konferencji i posłuchać, co Pan Bóg do mnie mówi w czasie tej konferencji, ale też posłuchać, co inni mówią i jak Pan Bóg mówi przez innych.
Wspólne spotkania przedsiębiorców wierzących to niewymownie wielki atut tej konferencji. Że ksiądz mówi o wierze, to jest oczywiste dla wielu, ale świadectwo przedsiębiorcy potrafi naprawdę zainspirować.
Pozdrawiam wszystkich uczestników konferencji Bóg, Rodzina, Firma, Hojność. Jesteście niezwykli, ponieważ pracujecie nad sobą, nad swoim wzrostem, rozwojem, chcecie osiągnąć marzenia, które Bóg włożył w wasze serca. Kibicuję wam.
Witam wszystkich na konferencji. Chciałam Wam opowiedzieć, jak, jak zaczęłam pracować, jak zaczęłam się wszystko uczyć, prowadzić firmę sama, zdając się tylko na Pana Boga.
Zapraszam. trzynastego piętnastego październik bieżącego roku w Poznaniu. Informacje i możliwość zapisu na stronie internetowej b r f h kropka e u. Do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.